Nagle mówiący ciągle o renacjonalizacji wicepremier Morawiecki może wyjść i powiedzieć, wielkim sukcesem jest Mercedes, a jutro Toyota, nawet nie wiedząc, jak śmieszny się staje z tym całym swoim dyskursem nacjonalistycznym, jednocześnie gospodarczym, kiedy przedstawia to jako swoje główne sukcesy, ale to mniejsza o to. W paru miejscach przynajmniej nie jest psuty ten tak zwany pakiet transformacyjny, który był realizowany przez różne rządy po 89, lepiej lub gorzej. Natomiast powstaje pytanie, czy to jest rzeczywiście po tym roku silna władza, czy słaba władza? Bo z jednej strony mamy bardzo silny dyskurs tej władzy, silny dyskurs ideologiczny, tą asertywność. W ogóle Francuzów uczyliśmy jeść widelcem, rozstawiamy po kątach cały europejski koncert mocarstw, w którym my razem z Węgrami jesteśmy najsilniejszym podmiotem tak naprawdę. A z drugiej strony mamy wszystkie słabości rządu populistycznego. To znaczy pojawi się jakiś protest, to się go próbuje pacyfikować pieniędzmi i zawieszeniem bądź odroczeniem decyzji. Mieliśmy powrót problemu z górnictwem, który został rzeczywiście zasypany pieniędzmi ze spółek energetycznych, co oczywiście kosztowało te spółki dewaluacją ich wartości na giełdzie, nieraz gigantyczną, co sprawia, że również te resztki pieniędzy w OFE, bo tam, które inwestowały w te spółki energetyczne, które też PiS chce przejąć, są dzisiaj dwa razy mniej warte niż były jeszcze parę miesięcy temu. Być może tych górników się będzie uspokajać naszymi rachunkami za elektryczność w ramach budowy narodowej strategii, tak naprawdę redystrybucji czy alokacji środków na dotowanie węgla. Mieliśmy atak środowisk medycznych, nie tylko lekarzy, którzy i tak mieli nie najgorzej, ale też pielęgniarek, i mieliśmy od razu deklarację ministra Radziwiłła, że będą duże pieniądze wkrótce, kiedyś, nie wiadomo skąd, no bo jednocześnie składka nie rośnie. Mamy strasznie narastający konflikt kierownictwa MON-u i kierownictwa MSW odpowiednio ze służbami mundurowymi wojska i policji o bardzo różne sprawy, od godnościowych do emerytalnych, na które odpowiedzią jest decyzja o podniesieniu pensji, awansach też połączonych z podniesieniem pensji personelowi tych służb, co sprawia, że te pieniądze zamiast na sprzęt, zamiast na nowe helikoptery, tak naprawdę będą wydawane na fundusz płacowy. To znaczy, moim zdaniem pod tym całym gorsetem władzy autorytarnej, która jest tak silna, że wszyscy się jej boją, narasta taki typowy populistyczny chaos uczący ludzi. Czarny protest też jest tego przykładem. Wystarczyło, że wyszło kilkadziesiąt tysięcy kobiet i Jarosław Kaczyński, który tą kwestią gra absolutnie na zimno, bo jeszcze półtora roku temu głosował za zaostrzeniem ustawy aborcyjnej, teraz się wycofał, więc to jest bardzo
Wiesz, Cezary.
Rozgadał się nam kolega.
słaba, rozchwiana władza populistyczna i co więcej to nauczenie znowu Polaków, że na ulicy lobbując czy lobbując przez swoich partyjnych przedstawicieli w resortach można uzyskać wszystko, głównie pieniądze, to będzie obciążało nie tylko władzę PiS-u, ale też wszystkie przyszłe.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.